Trener Zbigniew Raubo z nami. Siedmiu zawodników pojechało na pierwsze Igrzyska Europejskie do Baku. Podzielimy naszą rozmowę na trzy części. Pierwsza to są ta czwórka, która odpadła dość szybko, czyli Łęgowski, Kostecki, Jóźwik i... Kto?
Kozłowski.
Kozłowski, przepraszam, Sylwek Kozłowski. Druga część to ci, którzy odpadli, ale się ładnie zaprezentowali, czyli Kamil Gardzielik, Jordan Kuliński, no i medalista Mateusz Polski. Najpierw ta pierwsza grupa. Co pan może powiedzieć o występach czterech zawodników? Czy spodziewał się pan, że to tak szybko się zakończy, czy jednak mieliście inne oczekiwania?
E, moja głowa by poleciała, bo spodziewałem się, że Sylwek Kozłowski, cała ta czwórka, że co najmniej po jednej, dwie walki wygra. E, tak się potoczyło, że Sylwek Kozłowski przespał drugą rundę, nie dało się nadrobić. Sędziowie tak wypunktowali, nie można mieć do nich pretensji, bo w tej walce komu by nie dali zwycięstwa, drugi by miał prawo być obrażony. W tym przypadku tak było. Mieliśmy Maciej Jóźwik, brakło trochę szczęścia, brakło obycia, ale też nie mogę mieć pretensji do niego, bo dał z siebie wszystko i zrobił to, na co był na daną chwilę w stanie. Mateusz Kostecki stoczył bardzo dobry pojedynek z reprezentantem Ukrainy i też po, po reakcjach moich widzów wydawało mi się, że to Mateusz Kostecki powinien być zwycięzcą tej walki. Okazało się, że, że jest inaczej. No i też nie mogę mieć pretensji do Mateusza, bo zrobił wszystko, trzecią rundę nawet wygrał. I, i, no ale brakło, żeby... I, i ostatni mi tam został Maciej. No na tyle, ile jest w stanie, na tyle boksuje. Zrobił to, co do niego należy. Kaziu Łęgowski, jakby to powiedzieć, dostał milionową szansę i milionowej szansy nie wykorzystał. I wielka szkoda, bo to bardzo dobry zawodnik. Się okazuje, że głowa nie wytrzymuje ciśnienia poważnych imprez i na razie Kaziu dostanie sobie taką e, przerwę w występach w reprezentacji. I to wcale nie po złości, on po prostu nie wytrzymuje, ja z nim rozmawiałem, że jakiś czas sobie odpocznie.
Jordan Kuliński. Sporo ciepłych słów na jego temat padło, również z pana strony. Powiedział pan, że stoczył dwie najlepsze rundy w swojej karierze w tej walce w jednej ósmej. E, Też w programie Puncher. Tam niektórzy byli nawet zaskoczeni, że, że tak dobrze zaboksował. Pana zdaniem też zaskoczenie, czy, czy spodziewał się pan tego, że to będzie taki moment, kiedy Jordan wystrzeli?
Nie, ja bym powiedział tak, że Jordan tak akurat tak bardzo pozytywnie wpłynął na postawy całej reszty zawodników, bo boksując z, z mistrzem świata z dwa tysiące dwunastego roku, z Ormianinem, e, ku zdziwieniu wszystkich był w każdej rundzie lepszy. I, i Następny pojedynek z aktualnym, z aktualnym wicemistrzem świata wagi ciężkiej Azerem też w tej walce ciosy zadawał jeden zawodnik i tym zawodnikiem był Jordan Kuliński i werdykt skandaliczny, który, e, który wytypowali sędziowie. Nie wiem, jak to się stało, ale stało się. Zawodnik, jeżeli przez trzy rundy jeden zawodnik zadaje ciosy, drugi ucieka i ten uciekający wygrywa, jest to trochę nieładne. Ale Jordan pokazał, że nie nazwisko, nie miejsce, nie wzrost, tylko boksuje w danym dniu konkretny zawodnik i naprawdę Jordan zrobił bardzo fajną kawał roboty.
Kamil Gardzielik. Niezłe losowanie, medal był w zasięgu.
Ale też podobny przypadek jak Marcin, jak Kazik Łęgowski, że głowa nie wytrzymała do końca i jakby przeszedł, spacerkiem przeszedł koło całej imprezy. Gratuluję mu jednej wygranej walki, ale Harsa był do pokonania.
No i przejdźmy do spraw bardzo przyjemnych. <laughs> Mateusz Polski, brązowy medal. Spodziewał się pan takiego wyniku? Bo szczerze mówiąc, z tej grupy siedmiu pięściarzy to Mateusz nie był w tej, w tej grupie, gdzie moglibyśmy na ten medal liczyć.
No akurat jest pan w wielkim błędzie, proszę sprawdzić papiery, które wysyłałem do ministerstwa. Założenia programowe były akurat na...
Okej, jestem w błędzie, dzięki.
<laughs> To nie był przypadkowy zawodnik. Pojechał po medal i zrobił to, co potrzeba.
Ja nie mówię, że to był przypadkowy zawodnik, bo nie ma przypadkowych zawodników, którzy na taką, na taką imprezę jadą. E, natomiast patrząc, no, z kim się musiał mierzyć, no to jednak medal jest wielkim sukcesem.
No oczywiście pokonał aktualnego wicemistrza Europy. To nie, nie jest przypadek. Zawodnik z Mołdawii to też nie jakiś tam przypadkowy. Byli tam najlepsi zawodnicy w dany, z danych państw. Mówienie, że jakiś Rosjanie przywieźli trzeci skład, jest to nieprawda, bo przyjechali wszyscy najlepsi z całej Europy. I ci, co byli w W S B, bo Manfredonia, który nie wygrał, nie wygrał w wadze półciężkiej, to ma kwalifikacje olimpijskie i na tej imprezie był drugi.
Dlatego właśnie ja patrzę na tę jakby ciężką przeprawę Mateusza względem na losowanie, bo wiadomo, że Kamil miał dobre losowanie, Mateusz miał ciężkie, więc jakby pod tym względem patrząc, jakie teraz macie plany, jeśli chodzi o kadrę, o całą kadrę?
Piątego, piątego wyjeżdżamy na zgrupowanie do Wisły. Do osiemnastego mam podać skład na Mistrzostwa Europy.